Autorem wystawy, której otwarcie odbyło się ósmego listopada, jest Alan Metnick, artysta pochodzenia żydowskiego, który urodził się w Chicago w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Alan Metnick ukończył historię na Uniwersytecie Wisconsin oraz fotografię na najlepszej amerykańskiej Akademii Sztuk Pięknych w Providence. Dzieła prezentowane na wystawie zatytułowanej Każdy obraz opowiada historię pochodzą z trzech różnych zbiorów, które łączy wspólna problematyka konfliktów na Bliskim Wschodzie, również w kontekście dziejów współczesnej Europy. Każda z prezentowanych prac jest niezwykle sugestywna i poruszająca, zarówno wielobarwne grafiki powstałe w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, wykonane w technice sitodruku, czy pastele z serii obrazów zatytułowanych Kolor czerwony lub czarno-białe grafiki. Ostatnie zdania Alana Metnicka zawarte we wstępie do katalogu z tej wystawy najlepiej oddają intencje autora. Zawsze staram się prowokować pytania dotyczące zachowania ludzi względem siebie. Dano nam w końcu możliwość wyboru. W tych dwóch zdaniach, jak i w całej wystawie, Alan Metnick łączy spojrzenie historyka ze spojrzeniem niezwykle wrażliwego artysty, zmuszając odbiorcę do głębokiej refleksji nad wizją współczesnego świata pełnego konfliktów, wojen i przemocy. Na wystawie można również obejrzeć dwa niezwykłe albumy tego artysty. W otwarciu wystawy uczestniczył Marek Dronio, reprezentujący Galerię Klatka z Warszawy, z którą Centrum Kultury i Sztuki nawiązało owocną współpracę i z której pochodzi wystawa Alana Metnicka. Można ją oglądać do końca listopada.